Bardzo serdecznie pragnę powitać wszystkich Państwa przybyłych razem z Panem Prezydentem. To, co najciekawsze po oficjalnym otwarciu, po prezentacji dopiero przed nami wszystkimi, przed nami, przed Wami, to jest udział w wielu warsztatach, które są dedykowane właśnie w ramach nowo otwartego Etnocentrum.
To jest rytm, który znasz, ale nie wiesz o tym. To jest czas, który płynie, ale nie ucieka. To jest przejście tam, gdzie czekają w progu. To jest droga, która pozwala blisko znaleźć to, czego szukałeś daleko.
Usłyszeliśmy słowo, gwarę pieśni, legendy, formuły modlitw, życzeń. W definicji niematerialnego dziedzictwa kulturowego w konwencji UNESCO w sprawie ochrony tegoż dziedzictwa z dwa tysiące trzeciego roku właśnie słowo jest wymienione jako pierwszy obszar, przez który przejawia się niematerialne dziedzictwo kulturowe. Drugi obszar to sztuki widowiskowe i my też mieliśmy przed chwilą taniec, kolędowanie, widzieliśmy lirnika i cymbalistę, i skrzypka. Trzeci obszar to zwyczaje, rytuały, obrzędy świąteczne. Mieliśmy kolędników przed chwilą, przekazy o świętowaniu, ale też wyjście na roraty. Czwarty obszar to wiedza i praktyki dotyczące przyrody wszechświata.
Słońce wschodzi i zachodzi.
Dzisiaj widzieliśmy też, jak siać, kiedy zbierać, jak kosić, jak sobie radzić z pogodą, jak fasole obierać. Ostatni obszar, jaki wymienia konwencja, to umiejętności związane z rzemiosłem tradycyjnym. I my tutaj dzisiaj mamy zabawki, widzieliśmy rzeźby ludowe, do, dookoła nas jest rękodzieło jak haft. Wymieniłam przejawy niematerialnego dziedzictwa kulturowego, bowiem istota tego dziedzictwa jest gdzie indziej. To są oczywiście wyobrażenia, praktyki, przekazy, przestrzeń kulturowa, ale to za mało, aby jakieś zjawisko nazwać niematerialnym dziedzictwem kulturowym. Musi ono być ważne dla wspólnoty grupy. Czasami tylko dla jednostki. Mają uznać to niematerialne dziedzictwo kulturowe za część własnej tożsamości. Mają uznać je za swoje, mają przekazywać z pokolenia na pokolenie, tak aby te elementy naszej tradycji były stale odtwarzane.
By żyły w naturalnym kontekście kulturowym, by ciągle cyrkulowały, żeby ta wiedza żyła. I to jest właśnie zadanie dla Etnocentrum. Chronić wspólnoty, grupy, chronić też jednostki, chroniąc między innymi właśnie praktyki kulturowe. Dzięki niematerialnemu dziedzictwu kulturowemu i ochronie tego dziedzictwa my wiemy, skąd jesteśmy. Ja wiem, skąd jestem. Ja wiem, kim jestem, ja wiem, kim mogę być, kim chcę być. I nawet jeżeli chcę uciekać od tradycji, to muszę najpierw wiedzieć, od czego chcę uciec. Muszę rozpoznać swoją tradycję, swoje dziedzictwo. Tak, aby tradycja stała się elementem świadomego wyboru, dzięki czemu staniemy się też zharmonizowanym człowiekiem, a nasza społeczność zamieni się we wspólnotę. I niech inspiruje tradycją i nas, nasze światy i szerzej cały świat.